Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na Szybko. Wracamy w końcu do dziejów średniowiecznej Polski i omówimy dzisiaj początek rządów następcy Kazimierza Wielkiego, a więc Ludwika Węgierskiego. Król Kazimierz Wielki zmarł piątego listopada tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku. Nie pozostawił po sobie syna z prawego łoża, wobec czego w myśl wcześniejszych licznych porozumień tron przejąć miał jego siostrzeniec, król Węgier Ludwik z dynastii Andegawenów. Układ sukcesyjny był wielokrotnie potwierdzany, począwszy od zjazdu w Wyszehradzie w tysiąc trzysta trzydziestym ósmym roku, gdzie został oryginalnie zawarty pomiędzy Kazimierzem Wielkim i ojcem Ludwika, Karolem Robertem. Węgierski monarcha wypracował sobie także później w toku wielu rozmów i gwarancji poparcie polskich stanów. Niemniej teoretycznie istnieli także inni kandydaci posiadający roszczenia do polskiego tronu. Pierwszym był wnuk zmarłego króla, Kaśko Słupski. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym roku adoptował go jako syna, przekazując mu w lenno ziemię sieradzko-łęczycką, zaś na dwa dni przed śmiercią nadał mu dodatkowe posiadłości w postaci Wałcza, części Kujaw z Bydgoszczą i Kruszwicą oraz ziemi dobrzyńskiej. Dziewiętnastolatek mógłby także liczyć na wsparcie swego ojca, księcia pomorskiego Bogusława piątego, bądź też nielicznych wielkopolskich panów. Był też szwagrem króla Czech i cesarza Karola Luksemburskiego. Jego pozycja polityczna w Polsce była jednak słaba. Drugim potencjalnym sukcesorem mógł być ostatni żyjący przedstawiciel linii Piastów Kujawskich, z których pochodził także Kazimierz Wielki, a więc Władysław Biały. Przypomnijmy, iż w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku sprzedał on niewielkie księstwo gniewkowskie królowi, po czym opuścił kraj. Potem odbył on wiele podróży, po czym wstąpił we Francji do klasztoru. Nie posiadał więc w Polsce żadnych ziem, zaś ubieganie się o tron uniemożliwiały mu złożone śluby zakonne. Innym kandydatem mógł być mazowiecki książę Siemowit trzeci, który to posiadał wspólnego przodka z Kazimierzem Wielkim w postaci Konrada Mazowieckiego. Nie był on jednak zainteresowany tronem, lecz zjednoczeniem Mazowsza w swoim ręku jako niezależnego władcy. Przypomnijmy, że hołd lenny, który złożył Kazimierzowi Wielkiemu, obowiązywał tylko wobec jego osoby, bądź też jego męskich potomków. Ponieważ takowych nie było, przestał uważać siebie za wasala polskiego tronu. Ponadto, w myśl wcześniejszych porozumień ze zmarłym królem, zajął także ziemię płocką, zakroczymską i wiską. Podobnie postąpili władający Santokiem i Drezdenkiem niemieccy panowie von Osten, którzy ponownie uznali elektora Brandenburgii za ich feudalnego pana. Śmierć Kazimierza Wielkiego postanowili też wykorzystać Litwini. Kiejstut i Lubart najechali na Włodzimierz Wołyński, niszcząc będący w budowie zamek i zajmując okoliczne ziemie.
siódmego listopada tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku, dwa dni po śmierci Kazimierza Wielkiego, do Krakowa przybył Władysław Opolczyk. Przypomnijmy, że co prawda górnośląski Piast był wasalem Czech, to jednocześnie był także zaufanym doradcą króla Węgier. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym siódmym roku otrzymał od Ludwika Andegawena urząd palatyna, co dało mu szerokie uprawnienia i czyniło go drugim po królu najważniejszym człowiekiem w Królestwie Węgier. Jego przyjazd do stolicy Polski miał przygotować grunt pod przejęcie tronu przez Ludwika. Wkrótce potem do Krakowa przybył także jego pan, w towarzystwie matki Elżbiety Łokietkówny. Wysiłki Władysława Opolczyka przyniosły efekt i bez większych problemów siedemnastego listopada tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku Ludwik Andegaweński został koronowany w katedrze wawelskiej na króla Polski. Koronacji dokonał arcybiskup gnieźnieński Jarosław Bogoria i tym samym Polska i Węgry zostały połączone unią personalną. Były to więc wciąż dwa osobne państwa o różnych granicach i prawach, w których jednak rządził ten sam monarcha. Jego małżonka Elżbieta Bośniaczka pozostała jednak na Węgrzech i nigdy nie została koronowana na królową Polski. Aby upamiętnić zmarłego wuja, król nakazał także później budowę kosztownego nagrobka z marmurową figurą Kazimierza Wielkiego, która przetrwała do dziś. Nie obyło się jednak bez zgrzytu. Janko z Czarnkowa, a więc kronikarz i znaczący urzędnik na służbie zmarłego króla, sprzeciwiał się przejęciu władzy przez Andegawenów. Miał on wkrótce po pogrzebie swego pana naruszyć grób i skraść z niego insygnia królewskie. Potencjalnie mogły one być wykorzystane do koronacji jednego z kontrkandydatów Ludwika. Sprawa wyszła jednak na jaw, zaś znaczący dotąd politycznie Janko został postawiony w stan oskarżenia. Pro-węgierski obóz, który dominował wśród małopolskich możnych i duchownych, chciał także unieważnienia testamentu Kazimierza Wielkiego, w którym przekazywał Kaźkowi Słupskiemu liczne terytoria. Mieli oni obawiać się rozdrobnienia politycznego ziem królestwa, podobnego do tego z okresu rozbicia dzielnicowego. Ostatecznie Ludwik Węgierski postanowił jednak przekazać Kaźkowi większość tych terenów w lenno, jednak z pominięciem największych, ziem sieradzkiej i łęczyckiej. Nie bacząc na chęć polskich elit, aby nie rozdrabniać terenów Polski, nowy król postanowił jednak wynagrodzić swego zaufanego człowieka, Władysława Opolczyka. Nadał mu w lenno ziemię wieluńską, poszerzoną o dodatkowe terytoria na zachodzie i wschodzie.
Tereny te łączyły Małopolskę z Wielkopolską i właśnie w tej drugiej krainie Ludwik Węgierski napotkać mógł na największą niechęć. Przypomnijmy, że Kazimierz Wielki był w konflikcie z wielkopolskim rycerstwem, czego wynikiem było zawiązanie się tak zwanej Konfederacji Macieja Borkowica. Stronnicy króla ostatecznie zwyciężyli, zaś majątki przeciwników zostały w wielu przypadkach skonfiskowane. Po jego śmierci buntownicze nastroje odżyły. Aby nieco je uspokoić, Ludwik odwiedził Gniezno, jednak już w grudniu ruszył w drogę powrotną na Węgry. Zabrał ze sobą także dwie małoletnie córki Kazimierza Wielkiego, Annę i Jadwigę, a także insygnia koronacyjne. Ruch ten podyktowały obawy, iż pozostawiając je w niespokojnej Wielkopolsce, mogły być użyte do koronowania pretendenta. Niemniej nie spodobało się to oczywiście wielkopolskim panom. Uwagę Ludwika Andegawena koncentrowały jednak przede wszystkim potężniejsze i bogatsze Węgry. W Polsce jego interesy reprezentować miała jako regentka jego matka, Elżbieta. Być może liczył także na to, że będąc córką Władysława Łokietka, łatwiej byłoby jej uspokoić nastroje między innymi w Wielkopolsce. W momencie wstąpienia na polski tron Ludwik Andegaweński miał czterdzieści cztery lata i przez niemal trzy dekady zasiadał na tronie Węgier. Były to rządy udane, bowiem podobnie jak jego polski wuj Kazimierz, jako jedyny otrzymał od Węgrów przydomek Wielki. Węgry były także w tym czasie jednym z najbogatszych i najpotężniejszych europejskich krajów. Tak więc to właśnie one koncentrowały większość jego uwagi. Jego ojciec, Karol Robert, zmuszony był walczyć z potężnymi węgierskimi oligarchami. Jednak gdy szesnastoletni Ludwik wstępował na tron, władza królewska była już mocno ugruntowana. Przez lata, zwłaszcza na początku jego rządów, jako koregentka mocno pomagała mu matka, Elżbieta Łokietkówna. W czasie jego rządów Węgry stały się silne militarnie, skutecznie wojując z licznymi wrogami. Tatarami, buntowniczymi Wołochami, Bułgarami, Serbami, Wenecjanami czy niemieckimi książętami. Ludwik wielokrotnie pomagał także Polakom w czasie ich wypraw na Litwinów, czy też ruszał na ekspedycje w towarzystwie Krzyżaków. Był on także człowiekiem odważnym. Na przykład podczas skutecznej militarnie, choć nie politycznie wyprawy do Neapolu, osobiście szturmował mury wrogiego zamku. Mogło to się dla niego skończyć fatalnie, bowiem spadł z drabiny do fosy, potem gdy został trafiony kamieniem. Otarł się także o śmierć podczas pewnego polowania, kiedy to niedźwiedź straszliwie poranił go w nogi.
W polityce wewnętrznej umocnił jeszcze bardziej władzę królewską, skodyfikował prawo, popierał handel, czy też utworzył uniwersytet w Pecz. czterdziestoczteroletni król Węgier i Polski miał tylko jeden problem, taki sam jak Kazimierz Wielki, a więc brak syna. W tysiąc trzysta czterdziestym piątym roku poślubił Małgorzatę Luksemburską, córkę króla Czech i cesarza Karola. Ta zmarła jednak w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku, prawdopodobnie w wyniku czarnej śmierci, nie dając Ludwikowi potomka. Jego drugą żoną miała być córka jego wasala, Bana Bośni, Elżbieta. Tu pojawił się jednak problem stopnia pokrewieństwa, bowiem obydwoje posiadali wspólnego prapradziadka w postaci księcia Kazimierza Kujawskiego. Pomimo tego w tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim roku wzięli ślub, zaś papieską dyspensę uzyskali dopiero po fakcie. Przez pierwsze siedemnaście lat małżeństwa Elżbieta Bośniaczka urodziła mu tylko jedną córkę, która jednak zmarła zaledwie po kilku miesiącach. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym urodziła jednak kolejną córkę, Katarzynę, w tysiąc trzysta siedemdziesiątym pierwszym Marię, zaś w roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym trzecim Jadwigę. Niemal pięćdziesięcioletni król miał więc trzy córki. Obawiając się, iż nie będzie w stanie spłodzić syna, Ludwik zaczął więc rozważać uczynienie ich swymi następcami. To jednak nie byłoby łatwe, zwłaszcza w przypadku Polski, gdzie zwyczajowo zawsze dziedziczył mężczyzna. Okej, to tyle na dziś. Wielkie dzięki za uwagę. I pytanie do was. Czy dobrze się stało, że to Ludwik Andegaweński został królem, czy też może jeden z innych wymienionych w tym odcinku kandydatów byłby lepszym wyborem?